Konfederacja składa zawiadomienie do prokuratury o podejrzeniu popełnienia przestępstwa przez osoby, które uniemożliwiły posłowi Grzegorzowi Braunowi oraz posłowi Konradowi Berkowiczowi w sprawowaniu mandatu posła i senatora poprzez podjęcie interwencji w Izbie Lekarskiej w Krakowie. Szanowni Państwo, w Krakowie trwał proces pana doktora Martyki, który mówił prawdę odnośnie COVID-19, który nie bał się mówić prawdy i za tą prawdę jest teraz prześladowany, jest teraz ciągany po różnych wewnętrznych lekarskich sądach. Razem z około 200 osobami, które protestowały w obronie pana doktora, byli również posłowie Konfederacji, poseł Grzegorz Braun i poseł Konrad Berkowicz, którym uniemożliwiono podjęcie interwencji poselskiej. Przyjechała na miejsce policja, również nie pomogła posłom, a to był jej obowiązek, dlatego Konfederacja składa zawiadomienie do prokuratury. Szanowni Państwo, w szanującym się państwie prawa, w szanującym się państwie, w którym prokuratura, sądy, policja działają w literze prawa, takie zawiadomienie powinno być zbędne, ponieważ prokuratura powinna podjąć czynności z urzędu, gdy chodzi o niedopuszczenie do przeprowadzenia interwencji poselskiej przez urzędujących posłów na Sejm RP. Takie zachowanie prawdopodobnie pracowników Okręgowej Izby Lekarskiej jest karalne, podlega pod odpowiednie paragrafy kodeksu karnego i za to grozi odpowiedzialność karna pozbawienia wolności aż do lat 10, szanowni państwo. Dlatego składam zawiadomienie do prokuratury. Dość bezprawia, dość nękania obywateli i dość uprzywilejowanych pozycji lekarzy.
Konfederacja, Wolność i Niepodległość.